Dzień dobry, Dzień Życia Ogrodnika Amatora. Dzisiaj chciałem Was zaprosić na odcinek jedenasty tydzień po posadzeniu pomidorów w tunelu. No i troszkę późniejszy termin po posadzeniu pomidorów w gruncie, które Wam zaraz pokażę. Teraz widzicie moje pomidory w tunelu, ale w tym odcinku nie tylko to, bo chcę Wam powiedzieć parę takich wskazówek, takich rad, jak zabezpieczyć się przed zarazą ziemniaczaną. Jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam do tego odcinka. Jeśli jesteście chłonni wiedzy i chcecie mieć wszystko w jednym miejscu, to zapraszam do zakupu mojej książki Amatorska uprawa warzyw i owoców, która siódmego sierpnia już będzie dostępna w sklepie internetowym. Trochę wcześniej będzie w przedsprzedaży. W tej książce opisana jest uprawa wielu warzyw, wielu owoców, choroby, szkodniki, jak w ogóle zaplanować ogród, jak przygotować się do zbiorów, jak sobie z nimi radzić, czynności pielęgnacyjne, no i wszystkie takie czynności, ale to wszystko w mojej książce. Dzisiaj w odcinku jesteśmy przy pomidorach, jedenasty tydzień po posadzeniu. Możecie zobaczyć, jak moje pomidory plonują. Spróbuję to rozszerzyć. O, więc tych pomidorów jest dość sporo według mnie, ale zastałem tutaj na przykład takie powykrzywiane pędy pomidorów. Tak może się zdarzyć. One się tutaj powykrzywiały, bo taki pęd nie został przymocowany, nie został przywiązany sznurkiem i widać, ciężar spowodował, że te pędy się tutaj powyginały. Tak samo tutaj wilk zapomniany się rozrósł. Trzeba zdecydować, co z nim zrobić. I jeśli ten krzak jest silny, ma niewiele zawiązanych owoców, możecie się pokusić o zostawienie takiego wilka, takiego pędu bocznego, tym bardziej jeśli miałby zawiązane owoce. Jeśli macie ich za dużo, jest za gęsto, brak przewiewu, to obcinamy taki pęd boczny przy pomocy ostrego narzędzia, sekatora, nożyczek. Pamiętajcie, aby używać czyste nożyczki, czysty sekator i dezynfekować, przenosząc czy obcinając na innej roślinie, żeby nie przenosić choroby, która by ewentualnie była już na tym krzaku. Tak jak możecie zauważyć, moje pomidory zostały już trochę ogołocone od spodu, od liści. Po to to zrobiłem, ponieważ niektóre liście były już zarażone, były chore, miały objawy chorób fizjologicznych. Takie po prostu już odcinane, niekarmione, ale też były takie zmiany w tych krzakach, w tych akurat czterech, pięciu. Była tutaj alternarioza pomidora, więc ja oberwałem te wszystkie liście. Ale zasada jest taka, że obrywamy liście dopiero wtedy, kiedy mamy wykształcone docelowe grona pomidorów i wtedy możemy pod spodem, pod tym gronem usuwać takie liście. W tym wypadku widzicie, że tych gron jest tutaj wiele, ale tych liści u góry nie, opry-, nie obrywam, dlatego że te powyższe grona jeszcze nie są wykształcone. Te spodnie grona są bez liści, mają dostęp światła słonecznego, jest tutaj bardzo dobry przewiew.
Ale zawsze powtarzam, nie usuwajcie zbędnie liści, bo liście potrzebne są roślinie do procesów fotosyntezy, czyli w jakiś sposób do dokarmiania, karmienia, życia. Jeśli dochodzi do sytuacji, kiedy pomidor nam za mocno urósł, to już możecie około dwudziestego lipca zacząć ogławiać, czyli obcinać wierzchołek wzrostu. Po to, tak jak tutaj, po to, żeby pomidor nie rósł już bardziej do góry. Widzicie, obcięty wierzchołek wzrostu, zostawione ostatnie grono, chociaż też jest w takim miejscu trochę nieciekawym, dlatego że tutaj ciepła, ciepły ten poliwęglan będzie powodował, że może dochodzić do poparzeń i te kwiaty mogą się obsypywać. Lepiej zostawić było tutaj te grona wcześniej, tak jak tutaj, ewentualnie wyprowadzić jakiegoś wilka, ale tutaj też dotyka sufitu. Tutaj akurat przy okazji mogę powiedzieć, że do uprawy pomidorów nadają się wyższe szklarnie lepiej, jeśli macie szklarnię czy, czy tunel, żeby był wyższy, przynajmniej dwa trzydzieści, najlepiej tak dwa czterdzieści czy dwa pięćdziesiąt. Inną czynnością pielęgnacyjną, ale również zapobieganiem tym chorobom grzybowym jest podlewanie, ale podlewanie w odpowiedni sposób. Zawsze to powtarzam, ciągle powtarzam, że podlewamy rzadko, a intensywnie. W tym momencie, kiedy pomidory już powiększają się i zmieniają kolor, to ta częstotliwość podlewania może być częstsza, nawet dwa, może trzy razy w tygodniu, wszystko w zależności od warunków i od gleby, ale nie podlewajcie codziennie. Dlaczego? Z tego powodu, że jeśli cały czas będzie gleba wilgotna z codziennego podlewania, ta wilgoć z gleby będzie parowała do góry, ta para, rosa, tak można powiedzieć, szklarniowa, poranna, będzie osiadała na liściach, a jeśli są wilgotne liście, to naprawdę zaproszenie do rozwoju chorób grzybowych. W związku z tym unikajmy wilgoci w tunelu. I to jest te podlewanie rzadkie, a intensywnie. Ja podlewam dziesięć do piętnastu litrów na krzak wokół pomidora i w tym wypadku również tą bryłkę wokół samego krzaku, ale jak najrzadziej, jeśli to jest możliwe. Do tego dobrze jest mieć też wyściółkowane, na przykład skoszoną trawą, słomą, zrębkami. Dzięki temu ta wilgoć powierzchniowa na glebie nie będzie tak parować do góry, bo będzie zatrzymana przez tą ściółkę. No i to nam daje również lepszą suchość liści. Kolejnym elementem zapobiegającym zarazie ziemniaczanej i innym chorobom grzybowym to jest przewiew. Wszystko związane jest z ograniczeniem wilgotności w tunelu, bo pod chmurką w uprawie, zaraz tam przejdę i pokażę, no to jesteśmy narażeni, narażeni na opady atmosferyczne, ale również te same zasady stosujemy, żeby utrzymywać jak największą suchość, brak wilgoci. I tutaj też przewiew, czyli otwarty tunel, Na przestrzał. Dobrze mieć okienka w tunelu. One się już zamykają, bo jest wieczór, jest koło ósmej, koło dwudziestej godziny. I słuchajcie, teraz Wam coś powiem o opryskach jeszcze. Są różne techniki albo inne różne porady dotyczące stosowania oprysków. Jeśli chcecie opryskać dokarmiając swoje rośliny na przykład fosforem, potasem, wapnowitem, jeśli jest sucha zgnilizna wierzchołkowa. Jeśli chcemy stosować opryski zapobiegawcze, jeśli stosujemy już opryski chemiczne na nasze rośliny, czyli walczymy z chorobą, to zastanówcie się nad tym, że jeśli byście opryskali, kiedy jest ciepło, rano, robi się ciepło, bardzo szybko to wysycha i to bardzo dobrze, tak? Ale ze względu na to, że nie utrzymuje się tak długo wilgoć na liściach, bo szybko to wyschnie. Ale zastanówcie się nad tym, jeśli ten środek tak krótko będzie na tych liściach, ten środek, te lekarstwo na przykład, oprysk chemiczny, czy on będzie dobrze wnikał w te liście, w tą roślinę, jeśli będzie tak króciutko, bo zaraz szybko wyschnie. Czy nie warto opryskać tych swoich pomidorów, jeśli chcecie opryskiwać bardzo wcześnie rano? Można powiedzieć jeszcze, kiedy nie świta, kiedy jest noc, na przykład o godzinie trzeciej, czwartej. Trzeba się zmusić wstać. Kiedy opryskamy te swoje pomidory o takiej porze, to one będą miały te parę godzin, dwie, trzy, cztery godziny, żeby ten środek mógł wniknąć w tą roślinę poprzez liście, a w konsekwencji, a w późniejszym czasie, czyli w dzień, wyschnąć. Opryski wieczorne również się stosuje, ale ja Wam radzę, aby te opryski były bardzo wcześnie rano, ale nie za późno rano. Jeśli opryskacie o ósmej, no to tak mówię, o ósmej, dziewiątej, to to szybko dość wyschnie i może to nie wniknąć w roślinę, a z kolei jeśli opryskacie wieczorem, to bardzo długo będzie utrzymywana wilgoć przez całą noc i to też niestety sprzyja chorobom grzybowym. I to taka dygresja, jak chodzi o termin oprysków. To są takie rady, które warto o, o nich pamiętać przy uprawie pomidorów, nawet w tym jedenastym tygodniu po posadzeniu. I jeszcze raz Wam pokazuję, jak moje rosną. Możecie porównać. Ja uprawiam czterdzieści dziewięć odmian pomidorów. Różnie owocują. Widać, że jakiś owoc tam spadł. Pamiętajcie też o tym, że jeśli macie pełne grona, to trzeba je podtrzymywać różnymi uchwytami, różnymi takimi wzmacniaczami rośliny, żeby się te kolanka tych pomidorów nie wyłamywały, że jakieś takie uchwyty plastikowe, takie wzmocnienia, wzmocnienia łuki. Ja to pokazuję już któryś raz w którymś filmie, bo nie wszyscy widzieli tamte odcinki. Ja mam zawsze tutaj przygotowane Takie plastiki i gdy zauważam, że grono jest za bardzo obciążone, to go tak wzmacniam takim plastikowym uchwytem. A ja za chwilę przystąpię tutaj do tych prac pielęgnacyjnych, żeby te wszystkie pędy boczne podwiązać, jeśli one są mi przydatne, jeśli będą zawiązywały owoce, a jeśli nie, to poobcinać. No a tak rosną koktajlowe pomidory w tym drugim tunelu. Gdyby zauważyliście szkodniki, jak na przykład przędziorki, bo bardzo często można je spotkać na różnych roślinach, na liściach, to ja tutaj Wam polecam stosowanie takiego środka ekologicznego na bazie oleju rydzowego AgroCover Spray. On zwalcza przędziorki, mszyce, czerwce. Tak jak tutaj producent podaje, bezpieczny preparat olejowy. Tylko żeby zastosować taki środek, to upewnijcie się, że macie szkodniki na tych swoich roślinach. Na pomidorach rzadko mszyce atakują te pomidory, czasami tylko posiedzą i odlecą. No ale przędziorki, przędziorki mogą się z-, pojawić, ale nie tylko na pomidorach, ale również na ogórkach. No i tak jak widzicie, pomidory w gruncie pod chmurką niestety się już niektóre poprzewracały, te krzaki wysokie. Po prostu nie podwiązałem w czasie, tylko był jeden sznurek. Pomidor dość mocno urósł. Ja nie miałem czasu i go nie podwiązałem, więc muszę go delikatnie podnieść i go przywiązać. Takie są plamy na liściach. Jedne, tak jak powiedziałem, fizjologiczne, takie chlorozy różne, ale czasami zdarzają się właśnie alternariozy. Jeśli się pojawi u Was zaraza ziemniaczana na liściach, pomidorach, na łodygach czy, to, czy na owocach, to naprawdę trzeba bardzo szybko i bezwzględnie działać, jeśli chcecie swoje resztę ewentualnie, czy początek pomidorów uratować. Ale o tym będzie już niedługo filmik, ale też wszystkie informacje, jak sobie poradzić z zarazą ziemniaczaną, czy w ogóle próbować poradzić, są opisane, tak jak powiedziałem na początku filmu, w mojej książce Amatorska uprawa warzyw i owoców już niedługo, bo od siódmego sierpnia dostępna do kupienia. Linki będą pod filmami, więc zachęcam do zapoznania się z tą publikacją, bo nie tylko tam jest opisane o pomidorach. To wszystko w tym odcinku. Dzięki za uwagę, do usłyszenia i do zobaczenia.